Napisała wbrew pozorom kobieta. Znacie taką kobietę, która się nazywa, no, nazywała Marysia Czubaszek?
Tak.
Dokładnie. Była i odejszła nam trzy tygodnie temu, czy miesiąc temu. Wspaniała kobieta, słuchajcie. Znaliśmy się wiele lat z Marysią Czubaszek. No i popełniła ten tekst, Gdzie te kobiety? Marysia, słuchajcie, w ogóle była bardzo kontrowersyjną osobą, ale na wspaniały, wdzięczny y, sposób. Marysia, słuchajcie, uważała, ona uwielbiała palić papierosy.
I'm crazy like a fool. What about it, that ain't cool? Oh, daddy, daddy, cool. Daddy, daddy, cool. Oh, daddy, daddy, cool. Daddy, daddy, cool. She's crazy like a fool. What about it, that ain't cool? I'm crazy like a fool. What about it, that ain't cool? Oh, daddy, daddy, cool. Daddy, daddy, cool. Oh, daddy, daddy, cool. Daddy, daddy, cool. She's crazy like a fool. What about a crazy cool? I'm crazy like a fool. What about a crazy cool? Oh, daddy, daddy, cool. Daddy, daddy, cool. Oh, daddy, daddy, cool. Daddy, daddy,
Oh yeah! Pięknie, wielkie Los na jedną stawiam kartę. Ty albo żadna, ty albo żadna. Tak musi być, Bo serce mam uparte. O, ty albo żadna, ty albo nikt. Choć może to twych uczuć nie jest warte, że pragnę cię i to mój smutek tkwi. Swój los na jedną stawiam kartę. Ty albo żadna, ty albo nikt. Chodź malutka do mnie. Wielkie brawa dla niej. Chodź, chodź do mnie, bo przyjdę do ciebie. Proszę, chodź do mnie. Jak masz na imię? Jak masz na imię? Iwona. Iwona, zatańczymy sobie. Iwonka. No to powiedz mi, gdzie jest twój facio? Rozumiem, że to jest odpowiedź twierdząca, tak? Wielkie brawa dla Iwonki! Twój los na jedną stawiam kartę. Ty albo żadna, ty albo żadna. Tak musi być, bo serce mam uparte. A nie, to facet. Ty albo żadna, ty albo nikt. Dziękuję bardzo, drodzy Państwo. Słuchajcie, tego kwiatu pół światu.
Dzięki. Oj, coś czuję, że będzie dobrze w Zgorzelcu. <laughs> I już jest. I już jest. To ja wykorzystując ten moment przyjrzę się, kto to, kto to przyszedł. Kto to przyszedł? Dzieci, proszę iść spać. Do domu. O, jest młodzież. Chcę sobie zaufać, ale nie wiem jak. Kiedy ciebie widzę, ciało daje znak. Mogę tego zrobić, bardzo chcę. Wszystko mi już mówi, że to się skończy źle. Dla mnie piękny znak, że brakuje tchu. Gdy Cię. Kochać się to straszny czas. O, nie mogę nic, tylko trwać. Patrzę w twoje oczy, mogę umrzeć w nich. Słucham cię, gdy mówisz to, to wszystko mi się śni. Chciałem się dotknąć tak. I ciebie chcę, ale coś mi mówi, to się skończy źle. Jesteś dla mnie piękny tak, że brakuje tchu, gdy widzę cię. Kochać się to straszny czas. O, nie mogę nic, tylko trwać. Straszny czas. O, tylko trwać. Patrzeć jak. O, o. I wasze ręce! Zajebisty widok, pamiętajcie o tym! Ja to widzę i mnie to jara! Tak jest! Jesteś dla mnie piękny tak, że brakuje tchu, gdy widzę cię. Kochać się to straszny czas. O, nie mogę nic, tylko trwać. Mogę tylko patrzeć, jak idziesz z nią, kochasz ją. Kochać się to straszny czas. O, nie mogę nic, bo jesteś z nią, jesteś z nią, jesteś z nią. Jesteś z nią. Jesteś z nią.
Dziękuję. Słuchajcie, coś czuję, że w tym mieście nie pogadam. Jak są zajebiści ludzie, to nie ma co gadać głupot. Więc chciałem wam, e, jeśli pozwolicie, przypomnieć piosenkę sprzed... Nie mogę, twój wzrok budzi mnie. Czyżby to nasz ostatni świt? A nie mogę zasnąć, twój szept woła mnie. Odwracam się, nie mówię nic. A.